Okej, moi drodzy, jesteśmy. Już się coraz bardziej ściemnia, więc nie chciałbym się tutaj też zgubić w tym lesie. Już tak szedłem prawie po omacku, żeby nie marnować baterii w latarce. Myślę, że wejdziemy do środka szybko. I tutaj opowiem wam historię tego miejsca. Ogólnie, jeśli oglądacie takie, takich youtuberów jak D J Palasite na przykład, albo Polish Paranormal T V, albo Urbex History, oni nakręcili w sumie wspólnie też parę materiałów. No to miejsce to będzie wam znane. Oni tam też bardzo fajnie przytoczyli historię tego miejsca. Więc ja nie będę się powtarzał za bardzo. Ale okej, jesteśmy chyba w sercu naszego miejsca. Jest to miejsce z bardzo przykrą historią. Ale tu się echo niesie. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Z przykrą historią, ponieważ w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym zostało tutaj zamordowanych Dwóch nastolatków, dziewczyna i chłopak. Ogólnie przyjaciół była czwórka. Wszyscy interesowali się satanizmem i okultyzmem. W tamtych czasach, wiecie, długie włosy, Metallica i tak dalej. W czwórce najstarszy był chyba, z tego co pamiętam, Robert. Miał dwadzieścia jeden lat. Tomasz był od niego młodszy. Najmłodszy był Kamil i była wśród nich jeszcze jedna dziewczyna, dziewiętnastoletnia. I tutaj w tym miejscu z, w nocy z drugiego na trzeciego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Karina z Kamilem zostali zamordowani przez swoich dwóch kolegów, przez Roberta i Tomasza. Tutaj odwrócony krzyż Konfucjusza, odwrócony krzyż, trzy szóstki. Tutaj to samo. Tutaj trzy litery F, co w alfabecie łacińskim oznacza szóstą literę, a więc trzy szóstki, symbol szatana, namalowane taką czerwoną farbą. To właśnie tutaj Tomasz z Robertem chcieli oddać w ofierze dwójkę swoich przyjaciół. Przysz-, przyszli tutaj wspólnie i zostali, Karina z Kamilem została zadźgana nożem przez ich kolegów. Jak później tłumaczyli przed sądem, chcieli złożyć ich w ofierze, w ofierze szatanowi i później sami mieli popełnić samobójstwo. Tomasz dostał dożywocie, a Robert dwadzieścia pięć lat.
Powiem wam taki krótki materiał, ale nie ma tutaj co za bardzo pokazać i zwiedzić. Najlepszym tłem jest tutaj historia tego miejsca. Przykra historia, tragiczna historia. No ja się powtórzę. Wszystko fajnie jest przedstawione u chłopaków na kanałach, więc też tam można sobie zajrzeć. Bardzo fajny materiał zrobili. Oczywiście sprawdzili to miejsce swoim, swoim sprzętem. Spirit boxy, rempody i tak dalej. Więc sami możecie tam zajrzeć, czy jest to miejsce nawiedzone. No ja tutaj nie odczuwam jakoś przytłaczającej atmosfery. Jest trochę klaustrofobicznie, ale poza tym tak naprawdę to nic tutaj niepokojącego nie odczuwam. Także myślę, że już będziemy powoli wychodzić. Minuta ciszy dla tragicznie tutaj zmarłych. Przyszedłem tutaj z szacunkiem. Jeżeli coś lub ktoś tutaj jest, nie masz prawa za mną podążać. Dobra, moi drodzy, to tyle w tym krótkim materiale. Ja się spróbuję stąd wydostać powoli. Nie będzie to łatwe. Wejście ktoś sobie przygotował. Dobra, ja się teraz tylko przedrzę przez ten ciemny las z powrotem.
I myślę, że na tym zakończę. Trzymajcie się, do następnego.